Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Co w Polityce Piszczy i moim dzisiejszym gościem jest kandydat na przewodniczącego partii PSL, pan Stefan Krajewski. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. To już możemy mówić w czasie przeszłym, bo w minioną sobotę byłem kandydatem na prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego. Kongres zdecydował, że prezesem na kolejną kadencję został kolega prezes Władysław Kosiniak-Kamysz, więc tutaj już rozstrzygnęło się, wszystko jest jasne i czytelne.
I to może coś pan opowie więcej o tym, bo to był chyba kongres, cały jakby zjazd PSL-u, pewnie były jakieś plany na 2023 rok, pewnie jak i na najbliższe miesiące, co udało wam się ustalić?
Co 4 lata odbywają się zjazdy, poczynając od organizacji gminnych, czyli zjazdy gminne, później w powiatach zjazdy powiatowe, w województwach zjazdy wojewódzkie, które wyłaniają tutaj delegatów na kongres. I ten kongres był planowany na 2020 rok, w związku z pandemią on został przełożony. Udało nam się 4 grudnia przeprowadzić kongres, który miał miejsce w Warszawie, w dużym centrum kongresowym, więc można było spełnić te wszystkie obostrzenia związane z COVID-em. Większość delegatów jest zaszczepiona, więc tutaj też łatwiej było te wszystkie wymagania spełnić. No i kongres służy temu, by przeprowadzić wybory, wybrać, wyłonić nowe władze, to jest prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, przewodniczącego Rady Naczelnej i Radę Naczelną, bo ta rada jest wybierana w części na zjazdach wojewódzkich. Są tutaj członkowie Rady wskazani przez organizacje wojewódzkie, ale też część właśnie członków Rady Naczelnej wybiera kongres w liczbie 20 osób. Udało się też wyłonić tych członków Rady Naczelnej. No i oczywiście Sąd Koleżeński, Główna Komisja Rewizyjna, czyli te ciała, które zarządzają, ale też pełnią funkcje kontrolne wobec prezesa, wobec Naczelnego Komitetu Wykonawczego, wobec władz naczelnych wojewódzkich. I tutaj no to jest duże wydarzenie dla wszystkich członków i sympatyków Polskiego Stronnictwa Ludowego. Udało nam się to przeprowadzić. No jest to okazja do zaprezentowania swojej wizji. Ja oczywiście też oceniam dobrze działanie Władysława Kosiniaka-Kamysza. Przeprowadził stronnictwo przez trudny czas, bo to i te finansowe.
Ale jednak był pan jego kontrkandydatem.
Tak, też kwestie związane z tym wyrokiem, który wydało Prawo i Sprawiedliwość na Polskie Stronnictwo Ludowe, bo mieliśmy zejść zupełnie ze sceny politycznej. Tutaj dzięki staraniom i Władysława, ale też kierownictwa Polskiego Stronnictwa Ludowego udało się ten trudny okres przejść. Ja nie traktowałem tego startu jako właśnie krytyki czy też ataku na prezesa, natomiast w niektórych obszarach mamy inną wizję. Ja od początku, kiedy jestem w tej dużej polityce, też opowiadam się za tym, żeby kierować główne siły na wieś, na rolnictwo. Oczywiście nie zapominając o tym, że też są mieszkańcy Polski w miastach, którzy chcą być reprezentowani przez nas, którzy właśnie czują się dzisiaj przez Prawo i Sprawiedliwość w jakiś sposób ograniczani, bo tu mówię o przedsiębiorcach, mówię o osobach, które działają na własny rachunek, chcą, by nie tylko dostrzegało ich Prawo i Sprawiedliwość w momencie, kiedy są wybory, ale też później chociażby przygotowując nowe podatki czy nowe tak naprawdę problemy, rozpatrując, żeby no, myślało o tych przedsiębiorcach, bo dzisiaj to oni mają się składać na te programy socjalne Prawa i Sprawiedliwości, to oni są też przedstawiani często jako ci krwiopijcy, ale pamiętajmy o tym, że oni dają też miejsca pracy, płacą podatki i też to rzadko jest praca na 8 godzin, tylko często dużo dłużej. No i taką wizję też przedstawiłem. To moje wystąpienie jest dostępne na naszych portalach społecznościowych, w internecie. Jak wszyscy mówią, nic nie ginie, więc można się z tym zapoznać. Tutaj też to zostało zauważone i przez delegatów, ale też przez władzę, przez prezesa, który też już po wyborach nawiązywał kilkukrotnie do tego wystąpienia.
I jakie poparcie udało się panu uzyskać?
Poparcie w granicach 10%. No, prezes Kosiniak-Kamysz 6 lat jest prezesem, jest rozpoznawalną osobą i szanowaną w stronnictwie, więc ten start też traktuję jako swego rodzaju sukces, bo podkreśliłem to, co chciałem podkreślić, przedstawiłem dużo pozytywnych głosów, gratulacji, więc to też buduje, bo myślę, że na te sprawy będziemy jeszcze mocniejszy akcent kłaść jako Polskie Stronnictwo Ludowe. No dzisiaj musimy też myśleć o przyszłości, musimy myśleć o zielonym, europejskim Zielonym Ładzie, czy też o tym, co niesie Polski Ład, żeby to było wszystko też zdroworozsądkowe, bo nie można zakładać, jeśli tego się nie skonsultowało wcześniej z rolnikami, z przedsiębiorcami, że to będzie wszystko super dla nich i oni już od dłuższego czasu na takie właśnie rozwiązania czekają, bo sygnały płyną z Polski zupełnie inne.
10%, patrząc na pana kontrkandydata, pana Kamysza, no to jest bardzo dobry wynik, ale chciałbym się zapytać, to co udało się dokładnie ustalić na tym zjeździe, ponieważ słupki PSL-u w aktualnych sondażach tam są na pograniczu 5% i czy PSL patrzy, ma jakiś teraz plan na najbliższe miesiące, żeby o sobie przypomnieć wyborcom?
Na pewno te sondaże dla nas łaskawe nigdy nie były.
A zawsze PSL przechodził do Sejmu.
No, staramy się reprezentować tych Polaków, którzy tak jak my chcą spokoju, chcą takiego zdroworozsądkowego podejścia. Chcemy, by ta wojna polsko-polska w końcu się zakończyła, bo widzimy, dla PiSu paliwem jest Platforma Obywatelska, dla Platformy jest PiS, a jest jeszcze gro ludzi, którzy chcieliby coś poza tym w kwestiach oczywiście bezpieczeństwa, w kwestiach tutaj ochrony chociażby granic mamy jasne stanowisko i poparliśmy chociażby budowę tej zapory, która ma powstać na granicy, ale też chcemy, by prawa tutaj obywateli były nieograniczane, tak jak to się dzisiaj dzieje, żebyśmy mogli swobodnie myśleć i działać. Na najbliższe miesiące na pewno przedstawiliśmy już w ostatnim czasie kilka pomysłów, chociażby VAT 0% na żywność tradycyjną, regionalną, mało przetworzoną, a nie tak jak chociażby pani europoseł Spurek chce, by wprowadzać dodatkowe podatki.
Ale może pomińmy wątek pani Spurek, bo to jest naprawdę pani poseł, która mówi wiele różnych rzeczy i czy nam się opłaca uchylić nam...
Tak, tylko to jest niestety, ale bardzo niebezpieczne, że niektórzy przedstawiciele opcji rządzącej tego słuchają, ale też to jest silny głos w Komisji Europejskiej, w Unii Europejskiej, bo niektórzy to popierają i tutaj z tym trzeba jednak w jakiś sposób walczyć i dochodzić swego, bo ja akurat reprezentuję region województwo podlaskie, które jest bardzo obszarem rolniczym, rozwija się rolnictwo, rozwija się przemysł rolno-spożywczy, rolno-przetwórczy i o tym zawsze trzeba pamiętać. Ale też to są projekty związane chociażby ze wsparciem dzisiaj rolników, przedsiębiorców, którzy Gigantyczne za chwilę rachunki będą płacić za energię elektryczną, za paliwo, które jest potrzebne, czy dla rolników, czy dla całego transportu, no ale też każdy tak naprawdę towar, produkt trzeba przewieźć i odczuwają to wszyscy. Też nie może być tak, że ci, którzy otrzymują najniższą emeryturę, dzisiaj zastanawiają się, skąd znaleźć pieniądze na zakup opału na zimę i to jest wszystko ważne. Dzisiaj ta reakcja rządzących, chociaż spóźniona, dobrze, że przyszła taka refleksja, że jest ta tarcza antyinflacyjna, która mogłaby w jakiś sposób wesprzeć Polki i Polaków i to są bardzo ważne rzeczy, ale też będziemy skupiać się na pewno na Zielonym Ładzie, bo on niesie bardzo dużo zagrożeń. Z jednej strony zdajemy sobie sprawę, jak ważny jest klimat, środowisko, ale nie może być tak, że z dnia na dzień przestawia się zupełnie w innym kierunku wszystkie zapisy dotychczasowe, przepisy i mówi się, że od dziś będziemy tylko wspierać gospodarstwa małe, ekologiczne. Ekologia jest bardzo ważna, ale też pamiętajmy, że bezpieczeństwo żywnościowe jest bardzo ważne, że w kolejnych latach wzrośnie zapotrzebowanie na żywność w Polsce, ale też mówimy chociażby o tym, że rząd przespał, czy też celowo ograniczył wydatki na energię odnawialną. Tutaj energia wiatrowa w związku z tymi przepisami o wiatrakach została ograniczona, no ale też nie powstają biogazownie, biogazownie rolnicze, biogazownie takie, które mogłyby przetwarzać różne produkty odzwierzęce, czy też to są odpady z różnego rodzaju tutaj przedsięwzięć w przemyśle właśnie tym rolno-spożywczym, rolno-przetwórczym, tak zwane też biogazownie refudowe. To są wyzwania, o których dzisiaj trzeba mówić i trzeba szukać ciekawych rozwiązań. Takie projekty ustaw będziemy w najbliższym czasie przedstawiać i mamy nadzieję, że znajdziemy odpowiednią większość w parlamencie, by te projekty udało się zrealizować.
To pan jako poseł z ziemi podlaskiej, a Podlasie jest zagłębiem mleczarskim, a niestety w tym jakby aktualnie rolnicy, którzy są nastawieni na mleko, cały czas rosną im koszty, a dochody nie wzrastają, ponieważ wzrosła cena mocznika, wzrosły ceny paliw, nawozów. I jaki ma pan pomysł na to, żeby w tym kierunku coś zadziałać?
Chociażby tak jak udało się przygotować obniżenie VAT-u czy marży na paliwo i energię elektryczną, wojna.
No tak, tylko że jeżeli obniżamy podatek, a państwo ma zobowiązania podług obywateli, to jednak jeżeli rezygnujemy z jakichś dochodów państwa, to trzeba też zrezygnować z wydatków państwa, żeby to wszystko się uspięło, bo program obniżamy wszystkie podatki jest programem populistycznym, bo trzeba wiedzieć, że państwo też wydaje te pieniądze.
Panie redaktorze, jeśli słyszymy, że to jest niezależne od rządu dzisiaj, że te koszty nawozów rosną, że tutaj mamy coraz więcej problemów, ceny gazu, wszystko. Jeśli rządzący przekazują informację, że te ceny nawozów są niezależne od rządu, że dzisiaj duży wpływ mają ceny gazu, ceny energii na produkt końcowy, na nawozy, no to trzeba wesprzeć dzisiaj rolników, bo inaczej nie kupią po prostu tych nawozów i te gospodarstwa właśnie już będą ekologicznymi na wiosnę, więc to jest takie doraźne wsparcie, rozwiązanie, ale pewnie trzeba to zrobić. Dzisiaj też rolnicy też to widzą, że koszta produkcji rosną ze względu na te wszystkie właśnie drogie środki do produkcji rolnej. Natomiast cena mleka w skupie jest porównywalna z tą sprzed dwóch dekad, sprzed dekady, więc to jest bardzo niebezpieczne. Dzisiaj te gospodarstwa, które zainwestowały, które te środki właśnie unijne wykorzystując, inwestowały w to, żeby spełnić dobrostany, żeby zwiększać produkcję.
No dobrze, ale PSL dochodzi do władzy i co PSL realnie by zrobił, żeby takiej sytuacji nie było, albo żeby w tej sytuacji pomóc rolnikom?
Tych rozwiązań jest dużo i tutaj tak, z jednej strony trzeba środki kierować do drugiego filara, czyli na inwestycje, na modernizację gospodarstw, bo pieniądze przekazywane w ramach dopłat bezpośrednich, one często trafiają do tych tak zwanych posiadaczy ziemi, a nie rolników, którzy mają koszta i chcą inwestować w gospodarstwa.
Tu się zgodzę.
Więc trzeba też jasnej definicji aktywnego rolnika, bo w mojej
Ale tu ma chyba coś się zmienić, z tego co wiem już.
Ale ta definicja, która jest dzisiaj, ona nic nie wnosi, ona nic nie zmienia, ona jeszcze bardziej betonuje to, co jest dzisiaj. A trzeba zrobić tak, czy rolnik ma hektar ziemi, czy 300, tak jak jest definicja, że gospodarstwo rodzinne od hektara do 300 hektarów, każdy rolnik może być aktywnym rolnikiem pod warunkiem, że on uprawia ziemię, ponosi koszty i czerpie z tego zyski. A jeżeli ktoś jest tylko posiadaczem ziemi, to on ma albo uprawiać tę ziemię, albo po prostu oddać ją w dzierżawę i to dzierżawca wtedy otrzymuje dopłaty, otrzymuje wsparcie chociażby suszowe, ubezpiecza te grunty, natomiast z właścicielem rozlicza sobie dzierżawę. To by wiele kwestii uporządkowało. To jest bardzo duży problem dla wielu, wielu rolników, nie tylko w województwie podlaskim, ale w całej Polsce. Kolejna rzecz, regionalizacja, o której mówimy, bo zupełnie inne rolnictwo jest w województwie podlaskim, inne w województwie świętokrzyskim, a jeszcze inne w zachodniopomorskim. Więc tutaj musimy o tym pomyśleć, musimy się nad tym zastanowić i też konsultować, bo dzisiaj niestety, ale te wszystkie przepisy dla rolników powstają w zaciszu gabinetów politycznych często, niekonsultowane z izbami rolniczymi, niekonsultowane ze związkami zawodowymi, czyli z praktykami. To rolnicy powinni dzisiaj decydować, jakiego wsparcia chcą i w jakim kierunku rolnictwo powinno być rozwijane.
I okej, i na koniec dzisiejszej rozmowy, czy na konwencie był poruszony temat Agrounii? Moim zdaniem aktualnie waszego najgroźniejszego rywala, który wam teraz może odebrać duże poparcie.
Tutaj faktycznie był poruszany, prezes Kosiniak-Kamysz pogratulował Agrounii, życzył powodzenia. Będziemy rozmawiać z każdym, kto chce faktycznie ten program realizować, program właśnie naprawy dla polskiej wsi. Nie jest konkurencją, bo w wielu kwestiach zgodziliśmy się z Michałem Kołodziejczakiem, z Agrounią, chociażby przy piątce, tak zwanej piątce dla zwierząt, piątce
No tak, ale jest konkurencją, ponieważ jeżeli będą wybory i będziecie startowali z innych list, to rozbijacie pomiędzy sobą głosy i jeżeli ktoś nie wejdzie, no to ten jeden zmarnował te wszystkie głosy, a nie daj Boże jeszcze dwóch by nie weszło, to wszystkie głosy rolników byłyby zmarnowane.
Różnie może być, bo te głosy wcale nie jest tak, że będzie Agrounia odbierać PSL-owi. Równie dobrze to mogą być głosy odebrane Prawu i Sprawiedliwości, do Konfederacji, która trzeba
No tak, Prawo i Sprawiedliwości także będą zabrane. Chociaż Konfederacji chyba raczej nie, ponieważ pan Kołodziejczak strasznie w lewą stronę poszedł. Zapraszając panią Maję Staśko, pana Ikonowicza, pana Śpiewaka.
To też widzimy. My chcemy starać się budować ten środek, bo z jednej strony są ważne wartości konserwatywne, wartości patriotyczne, niekoniecznie chcemy dokonywać skrętu w lewo. No to oczywiście do wyborów dużo może jeszcze się wydarzyć i zobaczymy, jaką wizję dalej będzie przedstawiał przewodniczący Kołodziejczak. No do tej pory mówił ciągle o Agrounii jako o związku zawodowym, który będzie reprezentował rolników. Dzisiaj już widzimy te plany polityczne, partia polityczna i tylko takie zastanawia pytanie i dużo osób sobie zadaje to pytanie. Jeśli pan przewodniczący mówi, że politycy to złodzieje i obiboki, no to kim chce być, skoro tak dąży do tej
Pan Kukiz to samo mówił, że jeżeli stanie się politykiem, to będzie można napluć mu w twarz.
No właśnie.
No właśnie, więc tutaj, bo inna rola jest oczywiście związku zawodowego, inna rola partii. Przypomnę, że wszyscy razem stanęliśmy przy okazji piątki, my obroniliśmy to w parlamencie, w Senacie, ale nie byłoby to wszystko możliwe, gdyby też nie wspólne protesty na ulicach. Ja teraz 13, 14 podczas strajku rolników w Brukseli też będę brał udział i też chcemy wyrazić jasny sprzeciw co do samych założeń Zielonego Ładu, bo nie można dzisiaj wyłączać ziemi z produkcji. To też Polskie Stronnictwo Ludowe zwraca na to uwagę, bo może, jeśli nie na cele żywnościowe, nie na cele rolnicze, to rolnicy powinni jakąś część swojej ziemi uprawiać chociażby na cele energetyczne, właśnie ten wsad do biogazowni, na cele związane z produkcją tlenu. No przecież wiemy, że hektar kukurydzy wiąże więcej dwutlenku węgla i asymilację większą ma jak hektar lasu, więc o tym trzeba też mówić i wskazywać tym, którzy nie znają wsi, nie znają rolnictwa, a chcieliby to prawodawstwo tworzyć i porządkować te kwestie na wsi właśnie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Moim gościem był pan poseł Stefan Krajewski. Mam nadzieję, że jeszcze w niedalekiej przyszłości już panu zdradziłem, że mam pomysł, żeby znowu pana zaprosić. Tym razem już chyba możemy zdradzić widzom, że postaram się zaprosić pana Kołodziejczaka, żeby pan mógł się z panem Kołodziejczakiem skonfrontować.
Bardzo chętnie porozmawiam z panem przewodniczącym, ale też miło mi się zawsze z panem redaktorem porozmawia, więc z niecierpliwością czekam na kolejną rozmowę. Pozdrawiam wszystkich, życzę spokojnego, dobrego czasu, nie chorujcie, bądźcie zdrowi.
Dobrze, do widzenia.